Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem e, włoskie piwo e, Vetra Helles, cztery przecinek osiem procent alkoholu. To jest z Lombardii, zdaje się, piwo. Caronno Pertusella, niedaleko Milanu. Składniki: woda, jęczmień, słód jęczmienny, chmiel i drożdże. No dużo nie napisali. Um, ikoniczna receptura, e, która jest bardzo wierna. E, jest to bardzo wierna interpretacja Hellesa. Okej. E, delikatne, a jednak e, wytrawne na końcu. E, z wystarczającą ilością e, świeżych nut chmielowych. Okej, okej. Złote w kolorze, e, zmętnione, niewielka piana e, wchodząca w kolorze we krwi. E, no ale już widzicie, że opadła. Aromat taki, wiecie, <clears throat> chlebowy. Chlebowy, słodowy, e, jakoś chmielu w aromacie nie czuć. Ciało jest takie średnie, lekko słodowe, e, właśnie z też takimi e, chlebowymi nutami. Nasycenie jest niewielkie, e, chociaż produkuje taką e, miłą pianę w ustach, która nadaje temu piwu takiej kremowości, delikatności.
Później jak to przejdzie, możecie poznać, doznać tego takiego klarownego profilu lagerowego. I później przychodzi goryczka. Dosyć wyraźna, chociaż też nie jest duża, ale przez to, że piwo całe jest delikatne takie, to wydaje się, że jest to uwydatniona. Jest ona taka lekko ziołowa, e, przyjemna. Ja bym powiedział, że wytrawne to piwo jest w pewnym sensie, w pewnym sensie, ale to jest raczej tak, wiecie, lekko słodowe piwo. Wystarczająco lekkie i rześkie, e, żeby było wspaniałym piwem na lato. Jest naprawdę odświeżające, przyjemne, ale ma te właśnie miłe, słodowe nuty. No i tą lekką goryczkę ziołową, bardzo odchmielową, bardzo fajne. Także przyjemne, jak na Hellesa rzeczywiście w stylu, dobre, przyjemne, warto spróbowania. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers. Chin chin.